To był nietypowy przejazd. Szynobus K D, a za nim dwa wagony towarowe. Taki widok na trasie Legnica-Oleśnica mógł zaskoczyć dwudziestego maja wiele osób. Koleje Dolnośląskie dostarczyły wykonawcy wagony, które będą przystosowane do przewozu rowerów. Tym samym regionalny przewoźnik jako pierwszy w kraju zaproponuje specjalną ofertę przewozową dedykowaną miłośnikom turystyki rowerowej.
Wagony zakupione w dwa tysiące dwudziestym roku zostały w ilości pięciu sztuk. Dzisiaj skierowaliśmy do naprawy dwa pierwsze wagony i mamy nadzieję, że już niedługo będzie można je zobaczyć na dolnośląskich szlakach.
Wagony rowerowe K D są odpowiedzią na wciąż rosnący popyt. Każdego roku na Dolnym Śląsku przybywa rowerowych turystów, którzy już niebawem będą mogli podróżować po regionie w większych grupach razem ze swoimi jednośladami. Dwa pierwsze wagony będą gotowe za około cztery tygodnie. Jednak zanim trafią na kolejowy szlak, przejdą między innymi gruntowny przegląd techniczny i naprawę na poziomie P pięć.
To jest wykonanie obsługi technicznej poziomu utrzymania P pięć, zakre-, zakresu podstawowego i robót dodatkowych. W zakres, e, do-, e, podstawowy wchodzi wykonanie naprawy układu biegowego, jezdnego, cięgłowego oraz wykonanie, e, malatury zgodnie ze schematem zamawiającego. To były wagony wyprodukowane w Zielonej Górze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, dzisiaj mają lat trzydzieści siedem. Są to wagony kryte przeznaczone do przewozu ładunków takich, które nie mogą być przewożone w wagonach otwartych, czyli nie wskazane jest działanie jakby tutaj, e, wilgoci wody. Różnego rodzaju materiału przewożono od mebli, po motory, po różne artykuły gospodarstwa domowego były w tych wagonach przewożone. W ostatnim okresie, mm, służby tych wagonów były one eksploatowane w węźle łódzkim, e, obsługiwały między innymi jednostkę wojskową.
Adaptacją wagonów G B S na wagony rowerowe zajmuje się Sarkom, spółka, która od dwudziestu pięciu lat specjalizuje się głównie w remontach i modernizacji wagonów różnego typu.
Przede wszystkim wagony towarowe. W międzyczasie robiliśmy wagony mieszkalne z takim wspaniałym wyposażeniem, z meblami, z wyłożeniem ścian, płytami meblowymi ocieplane, z ogrzewaniem, z łazieneczkami. To wszystko było tutaj robione. No i dużo modernizacji wagonów, gdzie wagony do tucznia przeznaczone były przerabiane do przewozu nawozów sztucznych. Takich wagonów tutaj, w tym zakładziku, przerobiliśmy około trzystu.
Część z nich jeździ do dziś. Najstarszy wagon, który zmodernizowała firma Sarkom, pochodzi z roku tysiąc dziewięćset trzynastego. Koleje Dolnośląskie postawiły przed specjalistami z Oleśnicy zupełnie nowe wyzwanie.
To jest pierwsze takie zamówienie. No i nie boimy się tego wyzwania, nie?
Po modernizacji wagony zyskają nowy wygląd i funkcjonalność. Będą nie do poznania. Nie do poznania, bo do Świdnicy. Oczywiście pierwszy wagon rowerowy będzie kursował linią dwa osiem pięć z Wrocławia Głównego przez Sobótkę Zachodnią właśnie do Świdnicy. Miejmy nadzieję, że już końcem czerwca. Modernizacja dwóch wagonów G B S to koszt około stu dwudziestu tysięcy złotych.
A więc naprawdę, biorąc pod uwagę realia panujące na kolei i no, dla porównania podam chociażby koszt zakupu nowego składu hybrydowego to jest dwadzieścia osiem i pół miliona złotych netto, więc jeżeli kupujemy wagon za kwotę trzydziestu do czterdziestu tysięcy złotych za sztukę plus jego modernizacja na poziomie sześćdziesięciu tysięcy, łatwo policzyć, że taki wagon mamy za sto tysięcy złotych gotowy do przewozu rowerów, przystosowany, e, więc stosunkowo niewielkimi nakładami finansowymi jesteśmy w stanie wypełnić lukę, która nie była tylko widoczna na Dolnym Śląsku, ale na całej polskiej kolei, z tego względu, że to jest projekt nowatorski.
Pilotażowo wdrożony na trasę z Wrocławia do Świdnicy przez Sobótkę. Wagonów rowerowych będzie łącznie pięć i w przyszłości pojawią się także na innych trasach.
Chcielibyśmy, żeby obsługiwały takie wagony rowerowe także kierunki na północ województwa od Wrocławia, czyli okolice Milicza, słynące z pięknych stawów milickich, które też są miejscami często zwiedzanymi właśnie przez rowerzystów. Kotlina Kłodzka, Bardo być może. Oczywiście kierunek sudecki też nie jest wykluczony. Zobaczymy wszystko, jak to sprawdzi się w tym pierwszym sezonie.
Nowe składy będą obsługiwane przez wzmocnione kadrowo drużyny konduktorskie, a opłata za przewóz roweru niezależnie od liczby stacji jest stała i zgodna z obowiązującym cennikiem K D.